ČUPT-u, Generalnej Dyrekcji, a obecnie do niedawna dyrektor generalny Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Pani Iwona Stępień-Filipczuk, jego zastępca. Wcześniej dyrektor Generalnej Dyrekcji Oddziału w Szczecinie, a obecnie zastępca generalnego dyrektora w Warszawie. Pan Grzegorz Obara, osoba z Generalnej Dyrekcji, która przygotowała szereg opracowań, bardzo istotnych opracowań, które uzasadniały potrzebę budowy tunelu. Bo nie było łatwo, bo pamiętacie Państwo dyskusję, po co tunel? Może jeden prom więcej, a może dwa. Musieliśmy uzasadnić poprzez analizy ruchu, poprzez szereg ważnych dokumentów, które ten pan właśnie przygotował i opracował. I firma Archidrog z Poznania, która wykonała na nasze zlecenie studium wykonalności. To jest ta grupa osób, która z zewnątrz, która bardzo wielki wkład miała przy podjęciu tej decyzji. I teraz dwa słowa jeszcze przypomnienia. Rok 2006, końcówka roku, zostałem zaproszony przez pana ministra Rafała Wiecheckiego. Był wtedy ministrem gospodarki morskiej w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Zostałem zaproszony i udałem tam się z panem, moim zastępcą, panem prezydentem Andrzejem Szczodrym, do Warszawy na rozmowę z panem ministrem, bo pan minister bardzo wspierał nas i wywalczył po tym spotkaniu, że w ustawie budżetowej na rok 2007 znalazła się kwota 2 miliony złotych na opracowanie studium wykonalności budowy tunelu. To były pierwsze pieniądze zewnętrzne, które wtedy otrzymaliśmy od polskiego rządu. 2006-2007 rok. I wtedy pamiętam taki moment, kiedy z panem prezydentem Szczodrym przyszliśmy do sekretariatu, pani sekretarka wprowadziła nas do gabinetu pana ministra i pan minister był na jakimś spotkaniu, więc prosił, żebyśmy chwilę poczekali, podano nam kawę, ale na biurku pana ministra był taki stos dokumentów, więcej jak to, co tu państwu prezentujemy. No i tak z ciekawości, jak państwo wiecie, ciekawość to jest bardzo, nawet dzisiaj doświadczam, niektórzy ciekawi oglądają dokumenty jakieś tam, nawet w Sejmie, więc my też spojrzeliśmy, czego one dotyczyły. I wyobraźcie sobie państwo, że były to dokumenty, które nie wiem jakim sposobem, ale dotarły do pana ministra, opracowane jeszcze wcześniej przez mojego poprzednika, który też budował tunel. Cały stos takich dokumentów, które nie wiem czemu co miało to znaczyć, czemu miały służyć. W każdym razie pan minister otrzymał to ze Świnoujścia.
Pytałem się, czy czytał. Powiedział, że jeszcze nie, więc sądzę, że nie czytał. No i w każdym razie nie przeszkodziło to w podjęciu decyzji. Otrzymaliśmy 2 miliony złotych. Za te pieniądze zleciliśmy opracowanie studium wykonalności. To opracowanie zleciła Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, bo realizowaliśmy już kolejne porozumienie, które zostało w tej kwestii zawarte. Mianowicie w 2007 roku, w sierpniu, miałem przyjemność podpisać trójporozumienie. Porozumienie z polskim rządem, którego premierem był Jarosław Kaczyński, a reprezentował go pan minister Polaczek, minister transportu i generalny dyrektor Dróg Krajowych i Autostrad. I wtedy podpisał to porozumienie pan minister Bojarowicz. Czyli minister Polaczek, minister Bojarowicz i moja osoba podpisaliśmy trójporozumienie o realizacji tunelu w Świnoujściu. W tym porozumieniu zawarte zostały obowiązki każdej ze stron w kwestii realizacji tego tunelu. I tam zapisano już wtedy sposób finansowania. Złożyliśmy do Rady Miasta wniosek o dofinansowanie budowy tunelu z pieniędzy, którymi dysponuje Rada Miasta. I w 2014 roku pani skarbnik przygotowała dokument, program funkcjonalny, wieloletni program finansowy realizacji inwestycji i tam zapisano kwotę tą niezbędną na realizację tunelu, czyli 20% netto, 15% brutto środków niezbędnych. Rada to zaakceptowała jednogłośnie, wszyscy radni poparli ten wniosek. I mamy rok 2016, czyli miniony. Wiele się zmieniło w międzyczasie. I w 2016 roku podpisany został aneks do tego porozumienia z 2007 roku. Podpisany został w Świnoujściu, już nie w Warszawie. Mamy wizytę bardzo ważnych gości. Jak Państwo pamiętacie, jest to kwiecień 2016 roku. Przyjeżdża pan minister Adamczyk, pan dyrektor generalny Dróg Krajowych i Autostrad, pan Bojarowicz, jest pan wiceminister Schmidt z Ministerstwa Infrastruktury, no i jest pan, ten dobry duch, o którym mówiłem wcześniej, pan marszałek Joachim Brudziński. Jest pan wojewoda jeszcze, tak oczywiście, świętej pamięci Piotr Jeleń. I tam podpisujemy aneks do tego wcześniejszego porozumienia, który doprecyzowuje pewne rzeczy z korzyścią dla miasta. Bardziej korzystny był jeszcze jak to, co wcześniej zostało napisane.
I w oparciu o ten aneks ustalono, że Generalna Dyrekcja rozpoczyna procedurę wyłaniania wykonawcy, projektanta, wykonawcy budowy tunelu, czyli ogłasza przetarg na projektowanie i budowę tunelu i to stało się faktem. Procedury trwają w tej chwili, że Generalna Dyrekcja zatrudnia inżyniera kontraktu i to przed nami, no bo dzisiaj mając już finansowanie mogą tego typu zobowiązania podejmować. I wreszcie ten stan na dzisiaj powoduje, że również jako prezydent podjąłem decyzję, że z dniem wczorajszym zatrudniłem osobę z zewnątrz, która będzie moim pełnomocnikiem w kwestii realizacji dwóch najważniejszych inwestycji: budowy tunelu i dróg dojazdowych do portu. Udało nam się namówić osobę bardzo kompetentną, pana inżyniera Adama Łosińskiego z Gdańska, osobę, która jeszcze niedawno pełnił funkcję zastępcy inżyniera kontraktu na budowie tunelu w Gdańsku. Zgodził się ten pan być moim pełnomocnikiem, przedstawicielem i wspierać działania pani prezydent, pana inżyniera Łysiaka, naszych służb technicznych, wspierać nas w kwestii nadzoru, bo my nie będziemy bezpośrednim wykonawcą. Naszym realizatorem inwestycji jest Generalna Dyrekcja, ale chcemy mieć nadzór nad tym, co oni robią. Chcemy ich wspierać dobrą radą. Chcę wreszcie ja mieć pełną wiedzę na temat tego, jak to jest realizowane. Jeżeli ja będę wiedział, to będziecie wiedzieli również Państwo. I ta osoba zgodziła się. Od wczoraj pracuje z nami, współpracuje i myślę, że będzie również bardzo nam tu przydatna, wykorzystując swoją ogromną wiedzę. I kończąc, chciałbym raz jeszcze bardzo serdecznie podziękować moim współpracownikom, ale podziękować Państwu również za to, że się nas wspierali w tej trudnej drodze, którą przeszliśmy wspólnie. Ludzi, którzy są szczęśliwi, to są ci właśnie tutaj, którzy siedzą koło mnie, ze mną włącznie. Dlaczego? No bo zakończyliśmy rok 2016 zupełnie dobrym rezultatem. W roku 2016 stworzyliśmy budżet miasta na rok 2017, budżet wyjątkowy, o którym marzyliśmy w poprzednich latach, a który stworzyliśmy i będziemy realizować w roku bieżącym.
Nawet te kataklizmy, które dzisiaj doświadczają nasz kraj, nie tylko, w zasadzie ominęły nas w tym sensie, że było niebezpiecznie, było duże zagrożenie, no ale na tym się skończyło. Czyli powódź, cofka, silny wiatr powodował niewielkie podtopienia, trudności na przeprawie. Dzisiaj promki Racibórz wczoraj w nocy nie kursują, czekamy na obniżenie poziomu wody i zaczną kursować. Więc to wszystko, z tym wszystkim sobie poradziliśmy. No i na koniec informacja, którą otrzymaliśmy w dniu wczorajszym, w godzinach popołudniowych. Informacja, na którą ja czekam 15 rok. Mieszkańcy Świnoujścia czekają 70 lat. Informacja dotycząca sprawy kluczowej, sprawy najważniejszej, mianowicie skomunikowania wyspy z nami Wolin, czyli przyłączenia Świnoujścia do Polski. Ci, którzy dłużej mieszkają w Świnoujściu, znają te problemy, ci, którzy krócej, mam nadzieję, że poznali, ale czekać na rozwiązanie będziemy już naprawdę niedługo, bo cóż znaczą te lata, które minęły w stosunku do tych, zakładam, 5 lat, które przed nami jeszcze na oczekiwanie na rozwiązanie stałego tego problemu, czyli zbudowanie stałego połączenia, czyli zbudowanie tunelu, bo dzisiaj już nie dyskutujemy o tym, czy ma być to tunel, czy most, czy może więcej promów, czy może gdzie to będziemy realizowali, jaki będzie wysoki most i tak dalej, i tak dalej. Te dyskusje poza nami. Dzisiaj chciałbym Państwa poinformować, zapadła decyzja, że środki finansowe na realizację tunelu będą zabezpieczone na poziomie 85% z budżetu środków zewnętrznych, budżetu Unii Europejskiej. Czyli z tych pieniędzy, które Unia Europejska przeznaczyła na rozwój infrastruktury drogowej również w Polsce. Przypomnę, 15% wartości inwestycji to są środki, które zabezpieczył świnoujski samorząd. Taką deklarację złożyliśmy w 2014 roku i myślę, że była to bardzo mądra wtedy podjęta przez nas decyzja, bo ona spowodowała, że decydentom, czyli tym, którzy decydują o tych 85%, łatwiej było podjąć tą decyzję.
Chciałbym za Państwa pośrednictwem poinformować mieszkańców Świnoujścia, którzy najbardziej odczuwają te problemy z komunikowaniem, że od dzisiaj możemy mówić, że rozpoczynamy ten ostatni już etap związany z rozwiązaniem tego problemu. Wniosek nasz to są dokumenty, które musieliśmy złożyć do CUPT-u, Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Tam, w tym urzędzie, rozstrzygała się kwestia kwalifikacji tego wniosku, oceny tego wniosku i wreszcie, czy znajdzie się na odpowiednim poziomie na liście projektów, które będą finansowane, bo konkurencja była bardzo silna. Przeciwko nam, czyli konkurowały z nami bardzo ważne projekty transportowe, jak autostrady, drogi ekspresowe. Tak małego projektu no, nie było. Tam konkurenci byli zdecydowanie więksi, bardziej mający większe wsparcie społeczne również. A mimo to wygraliśmy tą rywalizację. Nasz projekt opiewał na kwotę 913 milionów złotych. To jest kwota brutto. 85% dofinansowania to jest kwota 775,6 miliona złotych. Budżetu gminy, zgodnie z deklaracją, to będziemy musieli zabezpieczyć kwotę 137 milionów złotych. Są to jeszcze wstępne dane, bo tak naprawdę, Państwo doskonale wiecie, rozstrzygnięcie co do kwot niezbędnych na realizację inwestycji będzie miało miejsce, kiedy zakończy się proces przetargu na wybór firmy. Ten przetarg będzie również mówił o kwocie, jaka jest niezbędna na zrealizowanie tej inwestycji. Czyli to jest dzisiaj teoretyczna kwota, którą potrzeba zabezpieczyć, bo tak wyliczyli fachowcy, którzy przygotowywali ten wniosek. Jaka była procedura? Złożyliśmy wniosek, to są te dokumenty, które tu zostały opracowane do CUPT-u. W CUPT-cie przez wiele miesięcy. To jest ten czas, kiedy tłumaczyłem się na sesjach Rady Miasta, na rozmowach z państwem, na rozmowach z mieszkańcami, dlaczego tak późno, dlaczego tak długo. Sam złożenie wniosku to była pierwsza czynność, którą musieliśmy wykonać, bo kolejne to potem wyjaśnianie, dostarczanie dodatkowych dokumentów, bo przecież to było bardzo skrupulatnie i dokładnie analizowane. Ale wreszcie zaspokoiliśmy potrzeby czy ciekawość tych, którzy potem ten wniosek oceniali, i CUPT podjął decyzję. Nie była to decyzja ostateczna. Tą decyzję CUPT-u musiał zatwierdzić minister infrastruktury, pan minister Adamczyk.
Następnie ten wniosek zatwierdzony przez ministra infrastruktury przekazany został do ministra rozwoju i finansów, czyli do pana premiera Morawieckiego. I dopiero ten podpis tego ministra w dniu wczorajszym zakończył wszelkie dyskusje w kwestii rozstrzygnięć konkursowych. I stąd to nasze niecierpliwienie, że przed świętami, między świętami a Nowym Rokiem. Ja też wyjeżdżając na urlop liczyłem, że czekam na telefon, że wreszcie mamy to, na co czekamy. No, nie doczekałem się tego, ale tym bardziej się cieszę, że jestem dzisiaj i mogę o tym Państwu powiedzieć. Dzisiaj przed nami etap znacznie trudniejszy, bo realizacja. Pieniądze to jest tylko decyzja, a teraz dopiero schody się zaczną. Ale jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć, że życzenia i marzenia się spełniają. Bo w tym okresie świątecznym, no, przednoworocznym wiele życzeń, które otrzymałem, Państwo również też pewnie, to było, że zbudujcie tunel. I z tego wynika, że życzenia się bardzo często spełniają. I to życzenie, które wydawałoby się jeszcze niedawno zupełnie jakieś tam no, niemożliwe do zrealizacji, dzisiaj okazało się spełnione. A marzenia, to marzenie o budowie tunelu każdy z nas pewnie miał od wielu lat, tak długo jak mieszka w Świnoujściu.